Się zastanawiam, który, który, hmm. Sprint jest długi. Dość. Może coś z policją pojedziemy. No to jest taki bardziej przystępny. Spróbujmy ten. Której nazwy niestety nie widzę. No i okej. Ruszamy z kolejnym wyścigiem, tym razem sprint, więc sprinty może będę w całości pokazywał. Zobaczymy, jak to przebiegnie. Chcę, żeby ten, ta seria była płynniejsza, żeby te filmy były dość płynne. No to polecam ten skrót, rzeczywiście jest fajny. I tu jest ciekawostka, w niewielu wyścigach ten skrót jest otwarty, ale potrafi być otwarty, że można sobie przelecieć. A w ten chyba nie jest otwarty, tak mi się wydaje. Albo w jednym przypadku. Wiem, że jest druga e, miejscówka podobna, tylko że ona przebiega przez więzienie, jeszcze w miejscu, gdzie go nie odblokowaliśmy. I tam chyba jest w większej ilości przypadków możliwość przejechania. Jeżeli dobrze pamiętam, to w tym wyścigu ogarnę, że już trzeba będzie mikrofon obrócić, więc zaraz usłyszycie głos na żywo. <laughs> O, gdzieś chyba tu ogarnąłem, więc do zobaczenia już na żywo, czyli wcześniej. <laughs> Będzie mnie słychać jak, no nie wiem, trochę słabiej. <laughs> Jest znowu fakapy, no. Nieprzygotowany jestem, możecie powiedzieć i macie rację, jestem nieprzygotowany <laughs> do nagrywania, no cóż. Najwyżej dogram, no trudno, wiem o czym, kurde, no dogram, no na razie to dogoń. Trzecie miejsce, super. Ech. Tak też bywa. Ja mam stojaka takiego typowego na mikrofon. Raz, że mnie nie stać, a dwa, że mnie... Nie, nie mam miejsca po prostu, to bardziej. Jakby, no w sensie nie, nie jest drogi, więc stać by mnie w końcu było, ale to jest, zajmuje miejsca ogrom. Dobra, i tu jeżeli się nic nie stanie, to my nie dogonimy ich. Dobra, słuchajcie, próba numer dwa. Bo niestety tamten e, spieprzyłem wyścig. Ale mamy, powiem wam, ciężkich przeciwników. Chociaż powiem wam, że to nie ten Lancer mnie wyprzedził, tylko Clio. <laughs> Tak też bywa. No cóż, życie. A to się wszystko, wszystko zaczęło dziać od momentu, jak powiedziałem, że chcę szybko nagrać ten odcinek, dlatego jest wyścig z policją. A w pierwszej próbie niby, wiecie, ryzyko patrolu maksymalne, ale to też nie jest stuprocentowa szansa, bo na przykład tu się nie trafiło, mimo że było ryzyko patrolu maksymalne. Ale odpalić pościg to jest naprawdę pięć sekund. No co robisz? Hopę.
Co on ma za flagę? Nie wiem. Nie widzę dokładnie kolorków. Trzy paski, to może być, nie wiem, raczej Węgry chyba, no. No wątpię, że Tadżykistan. <laughs> Tak raczej Węgry. No, taki typowy Węgier jedzie. Niby bratanek do szabli, do szklanki, ale mnie bardziej wkurza. Co ty tam narobiłeś? Gdzieś jak poszedł? Prosto? To uwaga, żeby się nie obrócił ten samochód, się nie obrócił. Okej. Dobra, jest okej. Gdzie? Dobra, i tu sprawdzimy mój trik magiczny. Uwaga. O, udało się. Pięknie.
Attention District three.
Zyskane, zyskane. I teraz się chyba policja uaktywni.
Two nine one one calls are coming in reporting a group of reckless drivers.
To nawet dobrze zresetowałem.
Suspects were last reported northbound on Rock Ridge Drive. Can I get a unit started up and headed that way?
Tak jest, tym razem się powinna uaktywnić.
In a red Volkswagen.
Czemu oni mówią Volkswagen? O, tam jest ok. Mamy pościg. To dobrze, o to mi chodziło, bo biorąc ten wyścig.
Officers on the pursuit call. Uh, suspect vehicle was last seen northbound past Heritage Heights.
Dobra, uderzymy, żeby się zaliczyło.
Uh, supervisor indicates he wants a quadrant set up east of the suspect.
Dobra, raz.
Uh, call still code six.
Kurde, nie, no zapomniałem, myślałem, że mam większą przewagę. Jestem dzbanem kolejki. No nic. Próba numer trzy. Słuchajcie, próba numer trzy. Nie będę wam pokazywać dwóch poprzednich. W pierwszej w ogóle policji nie miałem, a powinna być. W drugiej miałem, ale walnąłem w policję jak dzban. Nie pytajcie się jak. <laughs> O, to była głupia sprawa. A szkoda, bo wyścig się ciekawie układał. W sensie boty odwalały jakąś dziwną akcję. Ile mamy stopni? siedemnaście. No w sumie jest siedemnaście. Jak mi się przypomniało. Gdzieś była taka, albo jest dalej, nie wiem, babka na TikToku. Nie mam TikToka, ale na Twitterze widziałem. Akurat rzeczy z TikToka <laughs> często lądują na Twitterze, a na odwrót raczej wątpię. Ale nie chcę zakładać tej aplikacji, po prostu. Chociaż coraz więcej ludzi zakłada. Kolega namawia, ale mogę jeszcze, dopóki mogę odpalać, odpalać filmiki jeszcze na pececie. To jest wszystko ok, <laughs> nie będę zakładał. Jak pewnie już o mnie mają milion informacji. No i ten i tak chyba była pani, pani, ona była młodsza ode mnie. O, pani, co prowadzi prognozę pogody. I po prostu ona miała jakieś takie wyzwanie, że musiała wplątać jakieś słowa w transmisję.
Miała chyba wprowadzić właśnie do transmisji a, pogoda odwala chore, chyba słowo chore akcje. No i ona jakoś tam pomieszała i powiedziała e, właśnie pogoda robi chore akcje, ile mamy stopni?
Possible code six vehicle has just been reported heading westbound on State Street.
siedemnaście, takiej ładnie wyszło, chociaż nie miała powiedzieć akurat siedemnaście, nie miała zarymować, ale wyszła jej właśnie taka rymowanka.
Available units to clear and start up.
No teraz mamy dużą przewagę. Bym był dzbanem, jakbym to zepsuł. pięć sekund. No ale w tej grze, wiecie, jest coś takiego, jak się po angielsku nazywa rubber banding, czyli no po prostu taka guma, że przeciwnicy czasami są sztucznie napędzani, żeby nas dogonić. I mi się wydaje, że właśnie chyba z tego skorzystali. Zostawię sobie zbiornik nitra, bo to może być problem.
Units have detailed and are en route.
Dobra, przyspieszam, jeżeli będę blokował. Kurczę, no. Tego nie lubię, tych wyścigów z policją. Zobaczcie, że one są dziwne. I to powtarzam chyba czwarty raz, bo znowu mam problem z tym. I czwarty wyścig w sumie. No chciałem dokończyć tam mowę. Czwarta próba, czwarty wyścig też, ale czwarta próba czwartego wyścigu. O to chodzi. Ja już włączyłem tysiąc wątków, więc po prostu może się zamknę i się skupię. Było śmiesznie, w pierwszym wyścigu w ogóle policji nie miałem, w drugim, trzecim się już pojawiła, więc się chyba naprawiło. Wiecie, to nie jest też stuprocentowa szansa. To jest zawsze taka szansa koło, ja nie wiem, dziewięćdziesięciu paru procent, mi się wydaje. Ona gdzieś się kręci, to nie jest tak, że policja czeka w jednym danym punktu, w punkcie, ale jest, jest coś takiego, że faktycznie gdzieś krąży w pobliżu. Czasami bliżej początku, czasami bliżej końca, ale raczej bliżej właśnie tak końca. To jest szeroki zakręt, dobra, udało się, ale to nie był perfekcyjny. Dobra, tu się zmieścimy bez przyhamowania i tu jest, uwaga, ciężko.
Patrol members be advised. We have a nine one one caller reporting a reckless driver.
O, pięknie, o to mi chodziło, no tylko za bardzo trochę sprawo ściągnęło, ale jest ok.
Suspect last seen heading westbound on State Street. Need units to clear and set up.
Bardzo lubię używać tego spowalniacza, jak już się nauczyłem, to jest fajnie.
Caller did not get a clear look at suspect vehicle. Uh, stand by for a description.
Ostatnio mi się tu pojawił, ale jeszcze policja nas nie opisała, że jesteśmy, o, teraz.
Dobra, jeden zepsuty, fajnie. I znowu ten przyspiesza. No, ma jakieś naprawdę mocne tuningi w tym Renault. Bo jest dość ciężki do pokonania, muszę powiedzieć, to naprawdę jest ciężko i tu zawsze tracę, ale chyba tym razem się uda. No tak, tym razem się uda, okej. Dobra, jedziemy na wyścig, zobaczymy, co mamy za kamienie milowe. piętnaście, okej, piętnaście tysięcy.
Roger, Sierra sixteen. Units have detailed and are en route.
Jeszcze uderzyć, bo to jest pierwszy punkt. Okej, pierwsze wykroczenie. Jeszcze udało się rozwalić radiowóz, fajnie. Dobra, taranowanie jest drugim. Uszkodzenie mienia by się przydało jeszcze zdobyć. Tylko gdzie?
That's a ten ten, Bravo two four.
Tutaj, o.
Uh, you'll have to stand by on that request.
Dokładnie tak.
Uh, multiple units detailed at this time on priority calls.
Tutaj jazda poboczem. A, to jednak się nie nabiło, okej. Zrobię rundkę. Zaraz wrócę. Dobra, trzynaście. Tu się nabije ta jazda poboczem? Jest, okej, super. Mamy cztery, a zapomniałem, że się nabija piąty, jest zawsze opór przed aresztowaniem. Się zawsze pojawia. Dobra, i dwieście pięćdziesiąt powinno być za radiowóz. Czy tak będzie? Powinno być równo tysiąc. I tu jest blisko miejsce, żeby się schować. Blisko, czyli tu i w lewo. No, niestety pojawił się znikąd. Ale tu mamy stację, tylko trafić. Dobra, i tu się chowamy. I powinno być ok. No powinno, ale coś nie zadziałało. Jak należy. Zauważy mnie, czy mnie nie zauważy? Nie zauważył.
Cover units be advised. Suspect was last seen heading south past Hillcrest.
Nie wiem, czemu to nie działa.
Quadrant to be set up around the area.
Dobra, trudno. Pojedziemy dalej.
Coordination will be handled T A C two.
To się zbagowało. Że to jest pierwszy poziom, więc nie będzie bolało, jak po prostu pojadę sobie gdzieś dalej. E, Okej. Tutaj, gdzie to było, te punkty do zniszczenia? Chyba pamiętam. Ale też możliwe, że po prostu rozpędzimy się do dwustu pięćdziesięciu, użyję nitra i zgubimy. No właśnie. I pojedziemy, dawno nie byłem na terenie... Kurde, chciałem powiedzieć... Tu chciałem zgubić. To jest fajne miejsce. No może się uda.
Uh, you're gonna have to hang in there. Backup is still at least a few minutes away.
Tutaj jest ten parking na terenie tego koledżu. Szkoda, że tu się wyścigi nie odbywają.
Cover units be advised. Vehicle was last reported heading eastbound past the park.
No i mamy. Trochę dłużej ten pościg trwał niż myślałem.
Uh, I have a go to set up a containment. Uh, switch call over to T A C three.
Ale mamy trzy za to kamienie milowe zrobione, więc powinno chyba wpaść. Jest.
Hey, what's up? It's Mia. Looks like Razor's keeping tabs on you.
It's me.
I guess he never figured he'd see you again. I like the idea that he'll be looking over his shoulder from now on. Keep laying it down out there. I'll call you later.
No to frajer. No naprawdę, jest frajerem, bo czemu on z nią gada? Jak on, jak on wie, że ona z nami trzyma. Dobra, zakochany jest po prostu i tyle. Dobra, to jest kolejna informacja.
Nice run. All right, here's the deal.
On się ściga gdzie indziej, dobra. To za dużo trwa, sorry. <laughs> Teraz rzucę wyzwanie, to jest najważniejsze. Powinno pojawić się od razu, ale się pojawiły trzy na raz, dlatego gra y, zrobiła takie, nie wiem, nie ogarnęła. Rzuca wyzwanie, ale no jednak nie, dwa tysiące notowań brakuje. No to akurat jeden fotoradar, który jest prosty. Odpalamy go. Mam nadzieję, że tylko policja się tu nie przypałęta i będzie dobrze. Tak też czasami bywa u mnie, że tu się policja potrafiła przypałętać przy właśnie próbach bicia prędkości odpowiedniej. No i mamy. Szczerze sto czterdzieści pięć to tu każdym autem zrobicie.
Your wins have generated some hype and got the attention of Taz. He's the next Blacklist racer. Guy's nuts and a major heat score, so watch yourself. He's waiting for your call. Later.
Dobra, to niech se czeka. To robimy tak, tak i tak. Dwa sprinty. Nie powinno być trudno. Raczej. Taz nie ma ani za ładnego auta, ani za dobrego auta. Ani ten wyścig też nie jest bardzo trudny. Okej, nie trafiłem. Jeszcze muszę się nauczyć, gdzie są obroty tutaj w tym aucie. Odpowiednie. Oj, puściłem przez przypadek gaz. No teraz wiadomo, ma szybkie auto, bo auta są zawsze troszkę lepiej ulepszone niż nasze, ale nawet jak w tej grze jeżdżą boty, o właśnie tak marnie. Dobra, weź z tym, nie powiem czym. To będzie family friendly stream. Znaczy stream. Stream może kiedyś <laughs> z modami jakimiś, czemu nie. A, do streamów to muszę mieć warunki. Ostatnio miałem e, o, jakieś nawalanie sąsiadów. Nie wiem w co. <laughs> Ale chyba nie w dzieci, bo tamci nie mają. Mam nadzieję, że ci nic nie dzieje. Nie, po prostu tam jakieś stoły przesuwali czy coś. A może nie. Może łóżko przesuwali.
I tu pozdro dla kumatych. Dobra, tu pojedziemy sobie tędy. Może tym autem to nie jest konieczne, ale powiem wam, że później jak będziemy jechać szybszymi, to lepiej sobie tędy pojechać. Mi kiedyś się zdarzyło wylądować w suficie i stracić całą prędkość. Także ja lubię akurat tą, ten motyw pojechania sobie prawą albo lewą stroną. To zależy, w którą stronę tam się później skręca. Dobra, szósty bieg się włączył, szok. No mówię, tak do dwunastego poziomu to ta, ta czarna lista, wiecie, ona jest taka no prosta, można powiedzieć. Tak naprawdę się tam nic nie dzieje, to szczerze, szkolicie swoich rodziców pięć do dziesięć minut, jak się gra w gry komputerowe. I myślę, że są w stanie po iluś tam próbach zrobić, o ile jak się oczywiście, jeżeli się nie zdenerwują, albo się nie wkurzą na trudność tej gry, albo nie znudzą się, bo powiedzą, to nie dla mnie, bo też nie dla każdego to jest. Ale myślę, że daliby radę. No. No dobra, i meta za trzy, dwa, jeden, dwa, szesnaście, taki jest wynik. A to wynik nie ma znaczenia. I drugi wyścig trochę krótszy. Dobra, gdzieś to jest na czterech, pięciu tysiącach obrotów i świetnie, jest doskonały start. I ten wyścig też jest prosty. No tas ani nie ma trudnych wyścigów. No, szczerze, na siłę włożony przeciwnik. Ale niech se będzie. Czy to wygląda pokracznie. Ja mówię serio, ten kolor, te felgi, no. Sorry nie, no sorry nie, po prostu i tyle. Chociaż no teraz mi trochę uciekł, ale zaraz będzie zakręt i go dogonimy. Ja to mówię całkowicie szczerze, albo tu się wpieprzy w coś. Znaczy on już ma problemy z jazdą tak naprawdę płynną. Bo coś się działo przed nim. No tak boty reagują, no to też nie jest... Nie wiadomo jak boty to są zrobione w tej grze, no to jednak jest gra z dwa tysiące piątego roku, a nie z, nie wiem, z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Chociaż sztuczna inteligencja to niby mają lepsze narzędzia, tak jak na przykład ostatnio w tych Star Warsach od Ubisoftu. Ty, co ty zrobiłeś? Ziomek, dobra, udało się uniknąć tego wypadku. Nie wiem, czy widzieliście te Star Warsy, o Boże, co tam się dzieje. Dobrze, ja się wyleczyłem z gry od Ubisoftu już dawno. Dobra, The Crew jest wyjątkiem, ale to studio, które je robi, jest po prostu w porządku. Dobre robi gry. Mimo że z The Crew jeden zrobili trochę lipę, ale... No cóż.
To jest temat na inną rozmowę. Dwójka ma dostać tryb offline. Zapowiedzieli, mam nadzieję. A ja mam nadzieję, że dojadę ten wyścig. Ale tas chyba też błąd jakiś popełnił. No chyba, że nagle go przyspieszy, ale wątpię, no. Tyle raczej nie da rady. Mamy pokonanego pana rywala. No to nie był idealny wyścig. To nie był idealny wyścig, ale wpadło sześć tysięcy na baciki. A, kiedyś mówiłem, oczywiście nie wiedziałem w pierwszym odcinku, jak tutaj pokodę przyspieszyć bossa. Tu naciskacie, tu musi być jakby ten pikselek, o. Widzicie, on trochę wcześniej reaguje niż na tych krawędziach. Tu naciskacie i powinno teoretycznie przyspieszyć. Nie wiem, co to za błąd. Nie będę tego robił na nagraniu. Może kiedyś, jak będę miał tą grę i z ciekawości to zrobię. Wiem, że działa. Na każdym patchu to akurat, więc warto o tym wiedzieć. Dobra, mamy tutaj karty. Oczywiście ulepszenie osiągów. Zawieszenie. Okej. I to pierwsze, zobaczymy, co tam jest. No, konfiskata. Ostatnio się trafiła, jak nagrywałem, ostatnio się trafiła bodajże karta auta. No może dobrze, nawet nie ma. Dodamy sobie czwartą konfiskatę. Można mieć pięć maksymalnie, więc okej. Tego nie będę wycinał. Oczywiście jak nie powiedzie się, to wam pokażę, jak się nie powiedzie wyścig. No. O sorry, pominąłem. Dobra, nieważne. Tego wam nie pominę, bo może ktoś lubi.
Need to go. You're in. I want to show you something. I hooked you up with access to the police database. You've been building a rap sheet with the cops. The more heat you bring down on yourself, the more hype and bounty come your way. So make sure you keep track of your rap sheet.
Well, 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 what do we got here?
Nothing you're ever gonna get.
You're so sweet. You got lucky. Staying on the blacklist is gonna take a lot more than luck. And you better watch your back out there because, well, you never know what might happen, do you?
What, you gonna work this ride too?
<laughs> Mia, I don't know what your game is, but I'm gonna find out. You can't ride this sucker's hype forever. And when he burns out, no more free rides. I know you like it.
Stay on top of that rap sheet. I gotta go. I'll hook up with you later.
No oczywiście kolejny dialog z tym frajerem. No trudno.
I'm impressed. Taz underestimated you and paid the price. Make sure you never do the same. I'll hook up with you later.
Dobra, oczywiście bla bla bla, kolejne problemy. Dobra, jedziemy do kryjówki. Właściwie jedziemy, robimy to w cztery sekundy. O, i jesteśmy w kryjówce. Damy sobie od razu tą konfiskatę, która się dodała. Tak jest, do pięciu można dać. Mamy cztery, super. Auto ciągle jedno, zaległe grzywny dwa tysiące siedemset. Czyli jak nas złapią, to tyle będziemy musieli zapłacić. No nie ma tragedii. W tej grze będziemy mieli tyle aut, że spłacimy wszystko. Dobra, no i mamy dwóch pokonanych. Tutaj trzeba notowań sto tysięcy, więc już trochę, ale zrobimy to te pięć notowań i powinno wpaść. Ale tu już myślę, że trzeba nabić poziom drugi policji, więc po prostu zrobimy sobie to, a potem to, a wyścigi to nie wiem. Żeby było mniej nudno, to coś powybieram. Są próby prędkości, więc coś nowego. No i tu mamy sprint. Rosewood and Lions to jest bardzo fajny wyścig, to na pewno będzie. No dobra, nieważne, z któreś będą, pobieram krótsze, dłuższe, ciekawsze. Na pewno mniej torów.